dwunastego lipca na Placu Artystów w Kielcach odbędzie się akcja rejestracji potencjalnych dawców komórek macierzystych i szpiku. Dedykowana jest wieloletniemu żołnierzowi Tomaszowi Kowalowi, u którego w maju tego roku zdiagnozowano ostrą białaczkę limfoblastyczną, ale także innym osobom dotkniętym nowotworem krwi. Z inicjatywą wystąpili przyjaciele pana Tomasza z Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych w Kielcach.
Tomek jest człowiekiem niezwykle aktywnym. Brał udział w misji w Iraku, trzykrotnie w Afganistanie, na różnych stanowiskach. Ma ogromne doświadczenie i chciałbym powiedzieć, że niesamowicie oddany sprawom jednostki, no i obronności państwa.
Tomek, który leży teraz, martwi się, modli się, liczy na to, że ktoś się znajdzie. I tu nie wchodzą w grę żadne pieniądze, że można coś kupić, że można coś załatwić, że można kogoś poprosić, że mu da, że mu pomoże. Po prostu łut szczęścia i oczywiście potencjalni dawcy.
Ciepły, otwarty i przede wszystkim bardzo skromny. Kiedy zapadł na tą straszliwą chorobę, nawet nie prosił o pomoc dla siebie. Prosił o pomoc dla kolegów z sali szpitalnej, dla ludzi pogrążonych w tej samej chorobie, ludzi potrzebujących krwi i szpiku kostnego.
Na apel o rejestrację w bazie potencjalnych dawców szpiku możemy odpowiedzieć chociażby podczas akcji zaplanowanej na dwunastego lipca. Jej współorganizator, Fundacja D K M S, chce przy okazji obalać krążące wciąż mity. Podkreśla, że nieprawdą jest, iż szpik pobiera się z kręgosłupa. Zapewnia, że nie jest to niebezpieczne, a dawca nie ponosi też kosztów.
Są dwie metody. Pierwsza metoda jest to pobranie komórek macierzystych z krwi obwodowej. Jest to zabieg tak zwana afereza. Jest on bardzo podobny do oddawania osocza i on jest stosowany w osiemdziesięciu procentach przypadków wszystkich. Natomiast druga metoda, pobranie szpiku kostnego z talerza kości biodrowej, w dwudziestu procentach przypadków jest stosowane pobranie szpiku kostnego z talerza kości biodrowej.
O udział w akcji na rzecz ich trzydziestoośmioletniego kolegi apelują żołnierze. Liczą na zaangażowanie mieszkańców Kielc i okolic, ale sami też pomagają.
Żołnierze, pracownicy, koledzy Tomka wręcz następnego dnia, już po tym jak otrzymali taką informację, udali się do Centrum Krwiodawstwa, żeby się już rejestrować. My następnie osiemnastego, osiemnastego maja zrobiliśmy akcję krwiodawstwa połączoną z rejestracją. Powtórzyliśmy tą akcję dwudziestego trzeciego czerwca. W tej chwili mogę powiedzieć tak, że ponad połowa żołnierzy, pracowników wojska służących w jednostce już się zarejestrowała jako potencjalni dawcy szpiku kostnego, ale chcę powiedzieć również, że dwudziestego lipca, poza tą akcją dwunastego w mieście, dla żołnierzy, którzy z przyczyn służbowych nie byli w jednostce, dwudziestego lipca ponowną akcję robimy, akcję krwiodawstwa połączoną z rejestracją dawców szpiku kostnego.
Dołączając do bazy dawców Fundacji D K M S stajemy się potencjalnym dawcą dla pacjentów zarówno w Polsce, jak i na całym świecie. Liczba zarejestrowanych osób zwiększa się.
W dwa tysiące ósmym roku w Polsce było czterdzieści tysięcy potencjalnych dawców szpiku kostnego. Przekładało się to na sytuację pacjentów w taki sposób, iż co drugi pacjent nie znajdował swojego dawcy. Nie znajdował swojego dawcy, czyli mm, niestety umierał. Dzisiaj, w dwa tysiące piętnastym roku, mamy zarejestrowanych ponad osiemset tysięcy potencjalnych dawców. Ta liczba się wielokrotnie powiększyła i przełożyło się to w taki sposób, i obecnie co piąty pacjent nie znajduje swojego bliźniaka genetycznego. Dlatego tak ważne jest to, aby każdy, kto może, e, każdy, kto jest zdrowy od wieku od osie-, osiemnastu do pięćdziesięciu pięciu lat, minimum ważący pięćdziesiąt kilo, e, czy nie przechodzący żadnych przewlekłych chorób, e, czuł się, który czuje się zdrowy, żeby przyszedł na Plac Artystów dwunastego lipca w godzinach jedenasta osiemnasta, pobrał wymaz wewnętrznej ściany policzka, poświęcił te pięć dziesięć minut na rejestrację, a być może ta decyzja na jego życie wpłynie bardzo pozytywnie, ale przede wszystkim na życie drugiej osoby, które to życie uratuje.
Na pewno nie będzie to smutne wydarzenie. No oczywiście powód organizacji tej akcji jest może i dla nas smutny, ale sama akcja będzie wyglądała wręcz odwrotnie. Będą to rozstawione namioty żołnierskie, będzie dwudziestu żołnierzy w mundurach, także serdecznie zapraszamy rodziców z dziećmi. To będzie coś w rodzaju mini pikniku wojskowego, będzie można z nami porozmawiać, popytać nas, porobić sobie zdjęcia z żołnierzami. Także dla dzieci to będzie super wydarzenie, a rodzice będą przy okazji mogli zostać dawcami szpiku.
Tomasz Kowal spędza teraz większość czasu w szpitalnej izolatce, ale marzy, by powrócić do wspinaczek w Tatrach, do rodziny, do służby.
On wie, że z tego wyjdzie. On jest na tyle silny i powiedział, że tak długo będzie czekał na dawcę, aż ten dawca się znajdzie. Dlatego mam nadzieję, że ten dawca znajdzie się w tej lub w innej akcjach, w innych akcjach, tu w kraju lub za granicą. Nie ma to znaczenia. Mam nadzieję, że Tomek wyzdrowieje, wróci do nas i będzie dalej mógł służyć tej jednostce, społeczeństwu i całemu krajowi.
Przypominamy, rejestracja potencjalnych dawców odbędzie się dwunastego lipca w godzinach od jedenastej do osiemnastej na Placu Artystów w Kielcach.